Siemano, witajcie w nowym odcinku z Workers and Resources Soviet Republic. A dzisiaj dosyć przełomowy odcinek, bo wreszcie wywieziemy wszystkie śmieci e, tutaj z naszych wysypisk i wywieziemy je tutaj do Welwidy, bo już mamy naprawdę duży problem, <laughs> bo sami zobaczcie, co tutaj się dzieje. Prawie mamy już pełne. Tutaj to już w ogóle było jedno przepełnione z tego, co pamiętam. Dlatego nie wiem, czy ręcznie to zrobimy, albo jeszcze poczekamy chwilkę i powinni nam wziąć się za... Gdzie ja tu to zbudowałem? Tutaj bodajże. Z tą logistyką niech robią. Niech to leci. Bardzo to jest dla mnie ważne. Przy okazji chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój kanał, szybciej się rozwija i nic wtedy nie przegapicie. Kolejny ten helikopter poleciał, bardzo dobrze. Odkąd mamy tą linię, to jakoś to idzie. No i chciałem też zwrócić się do jednego widza, bo prosił mnie, żebym nazwał jedno miasto jego nickiem. Ten cały Priosgrad. <laughs> Powiem wam, że nawet będzie ciekawy, bo dobra nawet nazwa na, na miasto. Tylko gdzieś to dopiero zrobimy. Co prawda w innej gierce mnie prosił, ale tam w Total Warze chciałem zachować e, struktury, że tak powiem, geograficzne, naz- nazwy i tak dalej. Dlatego tutaj to bardziej możemy sobie pozwolić na wodze fantazji. I y, gdzieś postawimy to kolejne miasteczko, myślę, że y, gdzieś tutaj. Kurczę, tylko to jest akurat góra, ale to by mi pasowało. Ciekawy jestem tylko, czy dałoby to radę. No bo tutaj jest ropa, a tam gdzie ropa będzie duże zanieczyszczenie, bo też w przyszłości będę chciał. Chyba że tu. Zobaczymy, gdzieś, gdzieś chciałbym tu zrobić. Może tutaj właśnie, tu jest dosyć sporo lasu, a chciałem zrobić z wycinką. Później by się to połączyło z koleją i by jakoś to też funkcjonowało. E, dobra. I w ogóle chciałem też zrobić, postawić inne, już wam pokazuję, domki. Bo chciałem te trzydziestki, czyli to są bodajże, które tu są w sumie najtańsze, bo to mnie też bardzo interesuje. Za siedem i pół tysiąca. O, tu są w ogóle jeszcze, ale to są bloki, to nie, nie, nie. Chodzi mi o to, że te nie potrzebują yy, ogrzewania. Można na nich zaoszczędzić. To są te bodajże. O, one w ogóle nie mają, co jest spoko. To myślę, że gdzieś tutaj by się rozpoczęło, tylko tak, bez na pewno mieszkańców. E, teren też chciałbym zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I myślę, że gdzieś z tej strony one ben-, oni będą tą wycinkę robili, a tutaj gdzieś się postawi domki. Na razie postawię jedno po prostu, żeby było sobie.
Po prostu pyk. Kurczę, żebym się też nie pomylił z tym nikiem. No i wiesz, że zmienimy w przyszłości. Eee, coś takiego, z tego co kojarzę po niku tego widza. Ale spoko, <laughs> będzie miało tutaj z wycinką e, drzew związane i e, mogę z w, wa-, waszymi nikami też ponazw-, ponazywać, nie ma problemu, śmiało piszcie tylko jak ma to się nazywać to miasto. E, I będziemy, nie wiem czy wodą, no wodą chyba najprędzej, bo w tą stronę będę chciał też do granic, y, statkiem zwozić to, tylko tym razem to zrobimy normalnie magazyn, a nie jak tutaj popsute wersje, y, z tymi, z tymi cegłami, bo oni nie mają gdzie tutaj, mało miejsca jest. No dobra, y, niech to leci. Tutaj nie wiem, zbudowali? Na razie nie, dobrze. Niech sobie to po prostu tutaj będzie, oni nie powinni mi tutaj nikt raczej... O kurde! O, ale coś się zbugowało, widzę, powiem wam, bo jakiś dziwny ten domek coś wyszedł. Ale jaja. E, zaraz zobaczymy. Ja ma-, mam mody pobrane. Ta, coś powiem wam, że dziwnie. Oj, nie wiem czemu. Ej, masakra, co jest? Same, same jakieś dziwne mam te. E, ten jest normalnie. Coś się zbugowało niestety. E, zład i tak dalej. A zobaczymy z tego, czy one potrzebują, bo chodziło mi o to, żeby postawić jakiś domek, który nie będzie potrzebował dwadzieścia sześć, dwadzieścia. Ten kosztuje dwanaście, a ten sześć. Kurde, też potrzebuje. Te były fajne domki, bo one nie potrzebowały, ale widzę, że jakieś pobugowane są. Tu jest coś dopiero takiego, y, chyba niezbugowanego, z tego co widzę. E, tylko że to ma pięciu robotników. Już też coś widzę. Nie mam pojęcia czemu. Działał mi ten mod normalnie. Ta, jakieś ma takie dziwne znaczki. No trudno. Mm, coś innego się wymyśli. Niech sobie na razie będzie ten domek. Jeszcze może zobaczę, czy, e, coś nie zaktualizuje, czy nie mam pojęcia czemu. Albo coś jeszcze wymyślę, bo chciałem trochę sobie ułatwić tam życie bez tego ogrzewania. O, bo te wszystkie domki, one są fajne, ładne, ale potrzebują ogrzewania. No i co? Udało nam się tutaj jest. Dobra, i biuro dystrybucji niech robią ile wlezie tego. Dobra. No i się postawi coś takiego i w, w, ze wszystkich tych, mam nadzieję, wysypisk. Albo zrobię to ręcznie, zobaczymy tylko czy, bo wolałbym z, e, jakoś to automatycznie zrobić. Tu na razie widzę składujemy. No, niedługo się też pozbędziemy tego drugiego kredytu. Ostatnio trochę wypłynęliśmy. O, tutaj co jest? Sporo tych więźniów, nie powiem. Też mi mówiliście, że dobre jest, żeby było trzydzieści... E, trzydzieści tej, zaraz tu zrobimy trzydzieści programy kulturalne i siedemdziesiąt procent propagandy. Takie sobie to ustawię i tutaj też. Też dzięki waszym komentarzom. Tu sobie to zrobimy tak. O, i widzę, że naprawdę spoko jest. Tutaj trochę bym wolał, o, niech będzie coś takiego. Bo nam cały czas spada ta... O, no hajsu żeśmy ładnie tu zarabiamy. Ten rok jest naprawdę korzystny. Eee, a jak tam ze zgonami? Kurde, te zgony to nie mam pojęcia od czego są, naprawdę. Już próbuję to rozwikłać, ale no mega ciężko jest, powiem wam. Populacja mi się chyba trochę zmniejszyła. Albo nie wiem. Ta, troszkę spadła, ale to na spokojnie, no będziemy mieli też takie siedziby. E, czyli tamten Pariosgrad będzie normalny, że tak powiem, już bez zanieczyszczenia będzie. On jest mega daleko, daleko, bo mi tutaj też pisaliście w komentarzach, że jest niby to za blisko. Chociaż tu patrzyłem i nie pamiętam, trochę jest mimo wszystko. Tu już nie chcę tego bardziej rozwijać, bo nagle powstanie jedno wielkie miasto, a mi bardziej chodzi, żeby były połączone mniejsze. Różne takie dzielnice i tak dalej. Eee, a tutaj cały czas mamy niestety drogę tą, nie? No ale to tam przemęczą się jakoś i tak te ciężarówki jakoś nie grzeją. Na pewno będę się chciał pobawić też pociągami. Nie wiem, czy tu się zrobi tory. By było fajnie, nie ukrywam, bo byśmy mogli, tylko to też mega inwestycja droga. Eee, tak to co, statkami trzeba by było. No dobra. To co? Eee, ile tu zostało? czterdzieści pięć procent. No dobrze. Mm, a ile będzie nas to kosztowało w ogóle? Czy nas stać na to? Tu na razie nie mam, no ale to zaraz powstanie. Zrobimy sobie, nie wiem czy małe, zrobimy średnie, żeby szybko w miarę to poszło. Ci tu widzę, że problemy mają. No i będziemy też za to hajs tracili, co też jest trochę problematyczne. Ta, niech stąd zabierają te wszystkie śmieci. Dziwne jest to działanie, powiem wam, z tymi śmieciami, albo przynajmniej trochę tego nie ogarnąłem. Tu z tą lojalnością to też spada, kurczę, masakra. No, cały czas, ale mówię, zrobimy rozgłośnię radiową z czasem. Proszę bardzo, ono, bo, no, bo na pół miliona kosztuje, no ale to jest bardzo potrzebna yy, budowla. Co jak co. I też już bym chętnie budował to w nowym mieście, tylko no musimy jakoś, mówię, muszę ogarnąć z tym modem, zobaczyć, czy coś innego się nie wprowadzi, albo zrobimy to ogrzewanie i chciałem też połączyć to jakoś z tym, mimo to, że to daleko, to albo zrobi się kolejną na przykład yy, gdzieś tutaj na przykład, z tej strony, bo to i tak będzie z ropą, trzeba będzie to brać i przysyłać. Nie wiem, czy gdzieś mega daleko tego nie zrobimy, ale z ropy to jest mega hajs, więc nie przejmuję się tym. No dobra. Tu jest kit. Więzienie też. Dobra, tutaj nie ma żadnych jakichś problemów tutaj. Dziwna sprawa. O nie, dobra, pojawia się i szansa z tego sukcesu jest. Tu też będzie niedługo kolejny hajsik. Tu już niestety mamy przepełnione. Też trzeba będzie to zabrać. Wydaje mi się, że głównie przez te śmieci, bo jest dziesięć tysięcy, jest to zanieczyszczenie i no pięć procent mamy. To niby nie jest jakoś wysoko, ale no cóż. W ogóle ile obywateli ma radio? Ładnie, pięć tysięcy. tysiąc telewizor. O, dobrze, dobrze, niech, niech mają. Trzeba będzie propagandę uruchomić, to też będzie się y, nam lepiej grało. Tu już, y, a, tankujemy, ok. Ponad sto ton. To jakiś, nie wiem, co to bug jakiś, czy co jest? Dziwna sprawa, powiem wam. Co to się tu zbugowało? Dziwne. Dobra. Lecimy, patrzymy. Powinni już to ukończyć. Yy, mamy, mamy, dobra. No i następne możemy sobie wziąć... Może... Kurczę, co by tu wziąć? A, wiem co chciałem. Bardzo potrzebujemy też yy, z inwigilacją, żeby zobaczyć, jak ci obywatele w ogóle funkcjonują. Czyli ranking członków partii. O, śmiało więcej tu osób też może przy tym. No i zobaczmy, jak z tą logistyką. Średnie centrum zrobimy sobie, no, gdzieś by tutaj, może tu. No, no może by gdzieś dalej też i nie będzie problemu, ale widzę, że ono jest takie duże, że mimo wszystko, tu jeszcze jeden blok mamy. Gdzieś bym to upchnął. Ale widzę, że chyba muszę tu gdzieś, kurczę, tu też nie ma jak, tu, to może tu. Tak po prostu. To ukryję. O, wyrównamy elegancko.
Kurczę, dziś... O, no dobra, niech będzie sobie tutaj. Lecimy. Mówię, bardzo dobrze. Rzeczywiście na tym zarobek, tak jak mi w poprzednim sezonie mówiliście, to helikoptery, samoloty i tak dalej, to jest mega dobra inwestycja. No i tak, czy ja będę mógł w ogóle tak zrobić z tymi śmieciarkami? Eee, nie wiem, co się opłaca bardziej. Czy duże, czy małe. Eee, weźmy sobie może te. Już te szybciej jeżdżą i są tańsze, ale mniej. Dobra, niech będą te. A weźmy sobie może białe. Czy oni będą mogli wozić to? Dodaj załadunek. Stąd, stąd, tak, widzę, że można. Tu raczej nie ma problemu. To tu są śmietniki. Tu jest kolejny. Dobra, i teraz na tej wyspie. Wydaje mi się to rozsądne, co to, to, co teraz zrobię. Tutaj widzę, że nie ma problemu. No i tu. Czy ładowanie, procent składowania. Pojazdy ładują towary, kiedy magazyn jest wypełniony więcej niż zero. No, powiedzmy, że dwadzieścia procent, nie? Żeby był luz. No i niech ładują, wydaje mi się, że zmieszane, no bo tutaj same są. Tak. No i następny ten to jest tu do tej Welwidy. Nawet mi ta nazwa przypasowała. No i wyładunek odpadów zmieszanych. No i dobra, i zobaczmy, czy to w ogóle będzie funkcjonowało tak, jak, jak ja chcę. Co, pojechał? Jedzie, dobra. No to co, myślę, że bierzemy mnóstwo tych śmieciarek. Bielutkie. dwanaście pojazdów, każdy powinien wyruszyć. No i zobaczymy. Co biorą? No powinni. Bardzo wolno to niestety idzie, no ale powinniśmy tam jakoś po jakimś czasie to zrobić. A ci co, władowują to? Ta. Dobra, ale dzięki temu to powinno się odblokować. Niech to biorą. A, no i postawimy im jeszcze jedną stację benzynową. Eee, taką, czy zaraz to jaka była? Eee, niech będzie ta. Przecież ona... O kurde, prądu potrzebuje? Uuu. No to tego to się nie spodziewałem.
Hmm, to mi się trochę nie podoba. No nic, to niech będzie tutaj stacja benzynowa. Chyba nie będzie z tym problemu. Niech będzie paliwko. No i stąd chyba przejadą, wydaje mi się, że nie powinno być problemu. Eee, o kurde. Co z tym paliwem? Skończy mu się i co, lipa będzie? Nie, jedzie. Nie mam pojęcia, jak to będzie działało. No i czterdzieści tych leci nam za każdy przejazd, ale widzę, dobra, nabrali. E, mam nadzieję, że z tym, mówię, jakiegoś problemu nie będzie. Tu sobie tą drogę walniemy im już normalną, asfaltową albo taką chociaż utwardzoną. E, pojechali? Jadą, jadą, tak? Dobra. Walnijmy im już taką, mówię, normalną, <laughs> żeby nie było lipy. O, jakieś miasto, nawet nazwa kolejna jakaś powstała. Okej. A, i tu jest takie właśnie. Okej, dobra. A to za dużo pieniędzy nas raczej nie kosztowało. No i bardzo dobrze. No tutaj przynajmniej te sześćdziesiąt, nie trzydzieści, czy tam dwadzieścia na godzinę, więc git. I kawałek drogi mają tu. Kurde, jaki korek. O, w mordę. No ta, teraz zanim oni to będą brali to. Oj, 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 oj. Hmm. No ciężko mi jest coś na to poradzić, powiem szczerze. Będzie trzeba to po prostu zabierać, no żeśmy tego nie robili systematycznie. I teraz taki trochę klops, nie? Jedna tu zabierze to, no dobra. Nie wiem, czy już jadą, czy nie jadą. W ogóle wszystkie te ciężarówki jeżdżą. No dobra. Spoko. Nic, wydaje mi się, że jakoś to się... No znowu korek? O, w mordę. Oczywiście trochę to tak działa, no. Średnio. Ale to chyba tak musi być, no chyba że coś mi poradzicie na to. Śmiało możecie pisać w komentarzach. Ale wydaje mi się, że no tak musi być po prostu. Powinien, powinienem jeszcze drugie wybudować wtedy i może by to się... No bo jeden wysypuje, drugi zabiera, tylko bardzo to wolno też trwa, co jest trochę denerwujące. Yy, przydałoby mi się może z takim chwytakiem. Nie wiem, czy by było to szybciej.
Hmm. Spalarnia. No nie no, spalarnia jest. Eee, jak tu to wygląda? Nie możemy składować. Nie wiem czemu. Tu też powinno być ok. Nie czaję za bardzo. No ale oni to dają. I to znika. Nie wiem. Też to dziwna sytuacja. Z tymi śmieciami to są problemy naprawdę. Z drugiej strony, no realistycznie trzeba się ich pozbyć, nie? Hmm, dobra. Chyba że serio byśmy... Kurde, muszę zobaczyć na próbę. Wziąć yy, jedno, sprzedać i zrobimy na próbę śmieciarkę z yy, tym kontenerem. Tak mi się wydaje. Weźmy sobie ją na taki kolorek i zaraz może zaobserwuję to. Czy ona da radę to zrobić? Bo jeśli nie, znaczy jeśli ona będzie szybko ładowała, no to spoko. O, tu, kurde, na czołówkę pojechali, co za ludzie. Nie wiedziałem, że takie rzeczy tu się dzieją w tej gierce, ale serio. No dobra, i co? I biorą to szybko? No... Kurde. Nie wiem, czy tak szybko to biorą, mówiąc szczerze. Wolno im to idzie. Niedobrze, niedobrze. Nie wiem, czy to kupić te, porobić im y, śmieci z chwytakiem? Nie mam pojęcia, naprawdę. Czy to by szybciej szło i tak dalej. Czy by zrobić im właśnie w tą stronę i... Hmm. Dylemat mam naprawdę. Czy aby to, to zadziałałoby tak, jakbym chciał. No bo oni to, no wyładowujemy i tak dalej, ale nie do końca jest tak, jakbym chciał. Tutaj w ogóle jak sytuacja? Też tak to zabierają. Strasznie ogólnie mega wolno to działa, nie? Chyba żebyśmy jeszcze im walnęli jedną yy, tą. Więcej tych spalarni porobić. To też jest jakiś tam pomysł. Zużycie jest.
Tylko sto czterdzieści tysięcy to kosztuje. Nie wiem, czy to nie za drogo trochę jest, no jak na nas. I czy ja nie potrzebuję ogrzewania? Nie, nie potrzebuję ogrzewania, dobra. Żeby to po prostu połączyć z tym i by było z bani, nie? Na tej zasadzie tu sobie tak byśmy to walnęli. Współczuję tylko tu mieszkańcom, no ale cóż. Dobra. Niech sobie tutaj to będzie. No i zobaczymy. Może to coś da. E, tutaj użyj jednokierunkowych. No właśnie, zaraz tu zrobimy. Ale widzę, że to tak chyba nie działa. Kurde, chociaż, no zobaczymy. Przyjdą na pewno jacyś tu do pracy. I co? Nie, o, praca się niby odbywa. Ej, leci to. Bez kitu. Tylko że znowu się robi duży kontener na odpady. I... I to jest popiół. No dobra, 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 dobra. Schodzi to. Czyli co? My powinniśmy tak naprawdę więcej tych... Kurde, co jest? Więcej tych spalarni zrobić. To powinniśmy ten popiół wywozić. Dobra, mamy już rozwiązanie jakieś. Tylko to są duże kontenery. Dobra, zrobimy to jeszcze inaczej. Po prostu walnę im ee, takie jedno. I tyle. Tylko chciałbym równo to postawić. No, come on. Jak będzie tutaj. O, dobra. I zaraz będziemy po prostu brali ten popiół. Eee, kup. Pyk, śmieciarka. E, odpady zmieszane, tak, tymi dużymi bym chciał to wozić. Pyk. Czyli stąd ładuj. Eee, odpady bio. Kurde, no chodzi mi o to, żeby coś te brali. Zobaczymy zaraz, czy eksport. Przecież to wozi mi na główne. Choroba. Zobaczymy. Jeszcze tu nic nie pojechało i niech stąd biorą z tej spalarni. Plus jeszcze weźmiemy, ile mam tych spalarni stąd. Tak. Tu nie widzę, żeby było coś innego i stąd też.
Pyk. Okej. Niech nawet zero będzie, tak. I tutaj bierzemy na tą Welwidę i niech to po prostu wyprzedają mnie. Okej. Pojechało. No przełom z tymi śmieciami jest, nie powiem. Ej, no biorą to i to działa. E, stąd powinni to też zabierać, wydaje mi się. Nie wiem czemu to tak... Nie, biorą, biorą, tak? Biorą, znika to. Okej, czyli to działa w takim razie. Bardzo dobrze. Bo my rzeczywiście mamy tego od groma. To to jakoś tam po małemu pójdzie. Śmieciowy przełom normalnie. No nie chcę mi się wierzyć aż, że tyle nam to zajęło, ale... Ale tak, no mamy to zapchane i dlatego tak jest, nie? Tak samo z tymi śmieciami myślę, że... Przecież tu jest yy, magazyn wysypisko. Tu też, nie, dobra, tu nie jest źle, bo tu w razie co to pchają w to i... Okej, tylko myślę, że to mega dużo... No teraz to patrzcie jak chodzi. Się dymi normalnie. Tutaj akurat... No właśnie, już, już nie ma jak tego... Najwyżej jeszcze jedno im walnę. Zaraz budujemy. Mm. Nie spalarnię, tylko co ja chciałem. Tutaj małe centrum, o. Niech będzie. Widać jakie to jest konie-, jak to jest koniecznie potrzebne, nie? E, dobra, coś takiego niech będzie. Ja po prostu to przekopiuję i nie będzie problemu, to jest fajne. Pyk. Śmieciareczka. Duże kontenery. Eee, skopiuj zadania do innego budynku. Pyk. Dobra. No i niech jeżdżą, no. Zarówno te i te. Poszedł na to duży, dosyć duży wydatek, ale wydaje mi się, że warto, będziemy mieli spokój z tym, także tak to wygląda. No, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze, cieszy mnie to. No bo to spada, nie? Tutaj też potrzebujemy, ale tu też powinien ktoś przyjechać i to zabrać. Tak mi się wydaje, no, że nie powinno być z tym problemu. Ta, jadą tu, więc także dobrze, dobrze. Zaraz zobaczymy. Chciałem też wam życzyć zdrowych i spokojnych świąt. Już yy, w sumie zbliża się ten już wielkimi krokami Wigilia i tak dalej. Także Tak, biorą to. Dobra. Ta, no i to szybko już. Fajniutko. No, także przełom udało się. Jakoś żeśmy osiągnęli z tym. Wywożą to spokojnie za granicę. Niech to sprzedają. O, ciężarówka za ciężarówką. Korki będą troszkę, no bo musimy tutaj to rozwiązać. Nie chcę tu im kolejnej śmieciarni, tej spalarni dawać, bo będą jaja. No i dobra, zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Jeśli się podobało, możesz stawić lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału. Życzę wam yy, no, dobrego dnia i naprawdę udanych świąt. Odcinki będą na bieżąco cały czas. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka!